dwudziestego siódmego czerwca na siewierskim rynku odbył się koncert pod tytułem Na pewno się uda w wykonaniu reprezentacyjnej Orkiestry Dętej Miasta i Gminy Siewierz. Był to koncert charytatywny na rzecz zbiórki dla małej Oliwii Hyli chorej na S M A.
Chcieliśmy troszkę, że tak powiem, orkiestra chciała się dołożyć do, do Oliwki, do, pomóc troszkę w, w zbiórce, bo wiemy, że tam jeszcze troszkę jakieś kwoty brakuje. No nie było innego pomysłu, jak tylko no, w jaki sposób orkiestra może w, uczestniczyć w tym wszystkim. Doszliśmy do wniosku, że najlepszym tym wszystkim byłoby zorganizowanie takiego koncertu. No, pytanie było gdzie? No, Dom Kultury, no, ograniczona ilość ludzi i każdy może się jeszcze bać po tych takich czasach, co, co każdy wie, jakie były. Stwierdziliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie zorganizowanie tego przedsięwzięcia właśnie tutaj na siewierskim rynku. No i tak wybraliśmy sobie datę, odpowiedni materiał i myślę, że się udało.
W koncercie udział wzięli soliści oraz siewierskie mażoretki.
Zamysłem było, żeby to nie było nic takiego ambitnego. Praktycznie każdy mógł znaleźć coś dla siebie, od muzyki łatwej, lekkiej, przyjemnej, poprzez naszych wokalistów, poprzez pierwszy raz z nami zagrał kolega na, Paweł na, na gitarze. Myślę, że ten utwór też się mógł podobać. Takich utworów w przyszłości mamy w zamiarze więcej grać i, i, i robić. Był też pierwszy raz wrzucony klawisz do, do orkiestry. Też myślę, że tam swoje trzy grosze wniósł do tego wszystkiego. A repertuar, no myślę, że ludziom powinien w ucho, że tak powiem, wpaść. Bo łatwy, prosty i, i dla ucha.
Znaleźć się, zrozumieć się, miał inny dla nas szans. Lecz dał największą ufał nam.
Łaskawy los, szczęśliwy los.
Szczęśliwy los, szczęśliwy los, szczęśliwy los, szczęśliwy los.
No tutaj jeśli chodzi o plany, no były szumne, ale ze względu na to, co, co jest, no ten rok myślę, że jeszcze będzie takim rokiem, no, że za bardzo tych grań no, nie mamy, nie ma możliwości gdzieś uczestniczyć, chociaż powoli zaczyna się już wszystko otwierać. Rynek nasz orkiestrowy też już zaczyna gdzieś tam powoli raczkować. To jest dobre, to jest właściwie bardzo dobre, ale no w tym roku już myślę, że nie damy rady cokolwiek zrobić. No próby też w powijakach, ale powoli to się wszystko zaczyna kleić w całość, tak jak to było przed tą pandemią. I myślę, że w przyszłym roku już nas będzie można zobaczyć ponownie w koncertach po kościołach na terenie miasta i gminy Siewierz, jak i w ościennych też jest taki pomysł. No i w tych tradycyjnie naszych koncertach wiosennych w Domu Kultury.